W poprzednich częściach kursu poznaliśmy zamówienia, czyli zamówienia zakupu, zamówienia zwrotu zakupu. W tej części opowiemy o fakturach zakupu. Jeśli Twoja firma nie używa zapasów, możemy używać tylko i wyłącznie faktur zakupu. Oczywiście jeśli używa zapasów także, natomiast jeśli nie chcemy mieć dokumentów magazynowych, możemy użyć samych faktur zakupu. Lub jeśli nie ma gospodarki magazynowej, wtedy moduł zamówień zakupu jest nam niepotrzebny. Możemy używać do księgowania wszelkich zobowiązań faktur zakupu i korekt zakupu. W tej części kursu opowiem, w jaki sposób utworzyć nową fakturę zakupu, jakie funkcje na niej mamy, z jakich funkcji przy tworzeniu możemy też korzystać. Fakturę zakupu możemy otworzyć oczywiście z widoku głównego użytkownika. Mamy bezpośrednio wgląd w faktury zakupu. Mogę w wyszukaj wpisać faktury zakupu, działy, zarządzanie i faktury zakupu. Tutaj też są dostępne. Otwórzmy jedną z istniejących faktur. Dwa razy klikam lub mogę użyć tutaj edytuj. Także skrót klawiszowy kontrol shift E. Wchodzę na dokument. Dane dotyczące numeru dziesięć siedemdziesiąt sześć i informacje o kontrahencie, o dostawcy. Poniżej numer dostawcy, nazwa tego dostawcy, dane adresowe, dane kontaktowe i cztery daty, data dokumentu. Na podstawie tej daty wypełnia się termin płatności, czyli jeśli zmienię tutaj datę dokumentu, termin płatności także zostanie zmieniony. W tej chwili faktura jest gotówkowa, czyli termin płatności bezpośrednio jest aktualizowany na podstawie daty dokumentu, jest taki sam. Jeśli zmienimy warunki płatności na dokumencie, czyli damy na przykład siedem dni, system automatycznie zmieni i przestawi termin płatności o siedem dni. Teraz każda zmiana daty dokumentu wyliczy nam termin płatności zgodnie z warunkami ustalonymi w metodzie. Data wpływu dokumentu określa nam, kiedy dokument trafił do firmy. Na podstawie tej daty wypełnia się data obowiązku V A T. Czyli jeśli wybiorę datę, system spyta, czy zmienić datę obowiązku V A T. Oczywiście mogę ją tutaj potem poprawić. Mogę także przełożyć w tym miejscu V A T, czyli zaksięgować V A T na inne konta.
W nagłówku znajduje się także N I P, data księgowania, czyli data, z jaką zapisy związane z tą fakturą pojawią się w księgach, numer dokumentu J P K i numer faktury dostawcy, dane związane z numeracją do sprawozdawczości podatkowej. Możemy tak, wtedy ten numer także przeniesie się do pliku J P K. Opis księgowania, czyli opis, który powstaje tutaj. Jeśli wybierzemy istniejący, robiliśmy to przy zamówieniach, system na podstawie parametrów wstawi nam gotowy opis tutaj. Wybierzmy, pokażę, jak to działa. Czyli stawia te ustalenia, które zrobiliśmy do opisu księgowania i ten opis przeniesie się do ksiąg. Także tutaj warto przenieść jak najwięcej informacji. Kod kupującego, stan przy fakturach. Ten stan także jest możliwy do ustawienia, czyli można zwalniać, otwierać ponownie fakturę. Zaraz przejdziemy do wierszy. Szczegóły faktury. Tutaj ustalamy, w jakiej walucie ta faktura będziemy rozliczać. Ta waluta pochodzi z kontrahenta, czyli jeśli kontrahent ma ustawioną walutę, tutaj się przeniesie. Możemy oczywiście dla danego dokumentu wybrać daną walutę. Tutaj mamy także informację o warunkach płatności, metodzie płatności, z których już korzystaliśmy. Mamy także informację o wymiarach. To są wymiary nagłówka, czyli jeśli ja wybiorę wymiar dotyczący tej faktury i potwierdzę w następnym polu, system spyta, czy zaktualizować wiersze.